Sterczy w ścianie taki pstryczek.
Mały pstryczek, elektryczek.
Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig.
Bardzo łatwo. Pstryk i światło.
Pstryknąć potem jeszcze raz, zaraz mrok otoczy nas.
A jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask.
Taką siłę ma to jeno ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno, widno.
Widno, ciemno. Któż to jest ten mały pstryk?
Może świetlik? Może ognik?
Jak tam dostał się i skąd? To nie ognik, to przewodnik.
Taki drut, a w drucie?
Robisz pstryk i włączasz elektryczny, bystry
Letnie warsztaty teatralne PIKtoGRAmy adresowane były do dzieci od piątego do piętnastego roku życia. Przebieg wyglądał tak, że każdego dnia spotykaliśmy się na dwie i pół godziny z każdą grupą, ale oprócz tego mieliśmy wyjazdy do Białostockiego Teatru Lalek, wyszliśmy do Teatru Wierszalin. Każdego dnia były konsultacje z artystami z naszego regionu, którzy pomagali w stworzeniu spektaklu finałowego. Odbyły się w czerwcu warsztaty teatralne, takie króciutkie, gdzie pokazywaliśmy, jak można bawić się teatrem. Poza tym był przegląd twórczości dziecięcej i młodzieżowej Pikuś oraz były występy teatrów profesjonalnych. Zobaczyliśmy jedenaście różnych spektakli. No a teraz odbywają się warsztaty, których finał jest w Podlaskim Instytucie Kultury. Nabór do projektu rozpoczął się pierwszego lipca. dziesiątego lipca wszystkie trzydzieści miejsc były już zajęte.
Czy później dzieci będą też mogły realizować swoje aktorskie dokonania?
Mamy taką nadzieję. Oczywiście to jest działanie projektowe, ale zobaczymy, co da się z tym zrobić w późniejszym czasie od września i czy pozwoli na to sytuacja epidemiczna w kraju.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka.
Mmm, skrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka.
Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie. Wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się.
I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo? Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo? Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż nam, Kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
No mi to sprawia przyjemność.
Występowałaś już w przedstawieniach?
Tak. W szkole występowałam, w przedszkolu. Lubię tańczyć, lubię rysować.
Chciałam w nich uczestniczyć, ponieważ zawsze chciałam uczestniczyć jakby w teatrze. Bardzo mi się to podoba. A znalazłam je w, w internecie i po prostu bardzo mi się spodobały, zapisałam się i czekałam na nie przez całe lato prawie, więc...
Czy ciężko się nauczyć tekstu, który będziesz musiała później wykonać na scenie?
Wydaje mi się, że to nie jest takie trudne, ale y, trzeba jednak trochę nad tym poćwiczyć, poćwiczyć sobie w domu, y, parę razy po prostu przeczytać to i też poćwiczyć nad dykcją i interpretacją.
Mhm. A powiedz mi, jak twoi rówieśnicy zareagowali, że będziesz występować na prawdziwej scenie w prawdziwym teatrze?
Y, moja koleżanka na przykład bardzo <laughs> się zdziwiła, ale też powiedziała, że przyjdzie na spektakl i że mega fajnie, że w ogóle uczestniczę w takim czymś i że jakby uczę się nowych rzeczy, tak.
Czy za rok będziesz uczestniczyć w warsztatach?
Jeśli takie coś będzie, na pewno tak.
Był sobie pan Maluśkiewicz. Najmniejszy na świecie chyba. Wszystko już poznał i widział, z wyjątkiem wieloryba. Pan Maluśkiewicz był tyci. Tyciuśki jak ziarnko kawy, a oprócz tego podróżnik.
A oprócz tego ciekawy. Więc nie można się dziwić, że ujrzeć chciał wieloryba. Bo wieloryb jest przeogromny. Największy na świecie chyba. Pan Maluśkiewicz wesoły, że mu się podróż uśmiecha, zrobił sobie z początku łódkę z łupinki orzecha. Zameldował się w porcie u pana kapitana. Czy jest miejsce na morzu? <laughs> Wystarczy, proszę pana. Więc się pan Maluśkiewicz zaraz puścił na falę. Płynie sobie i płynie. Coraz dalej i dalej. Morze ciche, spokojne i gładziutkie jak szyba. Ale jakoś nie widać, nie widać wieloryba. Woła: cip, cip, wielorybku! Gdzie ty jesteś, rybeńko? Pokaż mi się choć tylko tyciutko, tyciuteńko. On z jaką bym się rozkoszą na lądzie wreszcie wyspał. Aż któregoś dnia patrzy, a przed nim jakaś wyspa. Wziął łódeczkę pod pachę, wszedł na wyspę bezludną. Odpocznę, myśli, i wrócę. Jak go nie ma, to trudno. Trzeba namiot ustawić. Zabiera się do dzieła, wbija gwoździe do ziemi, nagle wyspa kichnęła, kichnęła i tak ryknęła.
To młode pokolenie w dwudziestym pierwszym wieku, no to najmłodsze, mam wrażenie, nie wyraża jeszcze takich tendencji zmianowych, o którym się mówi, że, że jakby dzieciaki są pogrążone w multimediach i w ogóle. Mam wrażenie, że tego tutaj nie widać. Nie wiem, czy to jest kwestia jeszcze naszego regionu, który się kiedyś nazywał Polską B, czyli Podlasia, czy czego. Ale na szczęście nie ma takich y, jakichś wyraźnych zmian w stosunku do tego, co było y, kiedyś. Przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie. Mamy tutaj trzy grupy wiekowe i widać, że dla każdej z tych grup teatr jest zupełnie czym innym. Że ta najstarsza grupa już faktycznie wkłada takie elementy psychologii. E, dla grupy najmłodszej i średniej jest to ciągle tylko zabawa, więc trzeba to e, w nich jakby podbijać, e, trzeba to w nich e, punktować. No niemniej jednak myślę sobie, że dla każdej grupy jest to bardzo ważne wydarzenie, że uczymy się niesamowitej dyscypliny, bycia oglądanym przez wszystkich, bycia na świeczniku i robienia tutaj i teraz ze wszystkimi w tej sekundzie. Myślę, że to bardzo ważne dla młodych pokoleń, żeby nawet jak potem nie będą robić teatru, bo teatr jest elitarny, nie jest dla wszystkich, to fajnie, żeby każdy miał szansę tego liznąć, bo myślę sobie, że jakby takie działania na scenie rozwijają wszechstronnie. Fajni ludzie, którzy to robią. Tutaj Mogę powiedzieć, że Mila Wyszkowska, która ogarnia to z ramienia Piku, chyba fajnie dobrała zespół, z którym już też wcześniej mieliśmy szansę pracować, więc znamy się na tym podwórku. A oprócz tego dzieciaki, które chcą. I odpowiednia motywacja, bo myślę sobie, no i Tuwim, prawda? No bo to jak ma się dobry tekst, no to, to jest połowa sukcesu. Trudniej jest wyrzeźbić coś, co ma wątpliwą jakość merytoryczną, artystyczną, a jak tutaj wszystko się zgadza u podstaw, no to tylko wszczepić w dzieciaki e, troszkę zaangażowania, zapału, troszkę ich pozytywnie zmotywować, e, pokazać im, co jest po drugiej stronie.